Niedziela, 9 marca, analiza weekendowa spółek, przepraszam, indeksów giełdowych. Rozpoczynamy od indeksu WIG20, który w tym tygodniu taką dość mocno byczą świecę wyrysował, to znaczy świeca wzrostowa, ale dodatkowo jeszcze wyraźny dolny cień. To wszystko wskazuje na to, że jesteśmy na początku, no tak można powiedzieć, no, że mamy początkowy ruch w kierunku wybicia nowego szczytu i wykończenia tutaj całej jak gdyby piątki wzrostowej. Tak w podstawowym, że tak powiem, schemacie zakładam. Oczywiście pytanie teraz, w jaki sposób dojdzie, znaczy się w jakiej sile dojdzie do wybicia tego szczytu, czy to będzie tylko jego naruszenie, czy tak jak już kiedyś wspominałem, podążanie ku takiej, no nazwijmy, następnej strefie, silnej strefie oporu gdzieś w rejonie około 2900. Patrząc, że ta pierwsza fala, jeśli uznamy, że tu mieliśmy pierwszą falę, miała około 250-300 niecałych punktów, no to tutaj rozpoczynając od tych 2500 z groszami, no to moglibyśmy podejść pod 2800, patrząc tym sposobem. Więc no, w każdym bądź razie wygląda na to, że tak jak zakładaliśmy po korekcie, powinniśmy mieć nowy szczyt. No i właśnie robimy ten ruch na nowy szczyt. Patrząc na wykres dzienny, mamy falę czwartą tutaj z tego swingu od 2080. Fala pierwsza, fala druga nieregularna, fala trzecia, fala czwarta znosząca 38,2% fali trzeciej, a więc można powiedzieć podręcznikowo. No i teraz ruch do góry. Mamy tutaj małą, bo małą, zaledwie tam kilka dziesiątych punktu, ale lukę. A zatem patrząc na wykres od strony świecowej, no widzimy wyraźnie układ formacji kontynuacji trendu, co powinno przełożyć się na co najmniej wzrost na początku nowego tygodnia. No, po tej formacji powinniśmy mieć taką dość wyraźną świecę wzrostową, albo co najmniej próbę, bo zawsze może się skończyć, że będzie silny ruch, a potem rynek cofnie i powstanie jakiś górny cień, ale no tutaj ten ruch powinien być kontynuowany, więc powinniśmy podążać w stronę wybicia poprzedniego szczytu. Patrząc teraz na wykres indeksu szerokiego rynku WIG, no tutaj jeśli chodzi o wykres tygodniowy, sytuacja podobna, a więc też świeca wyraźnie odbijająca od strefy szczytu poprzedniego, przedostatniego, nazwijmy, swingu wzrostowego, no to powinno prowadzić dalej nas do góry. No tu też się wydaje, że jesteśmy w jakiejś, po fali trzeciej, mamy falę czwartą i teraz jesteśmy w piątej, no czyli na nowy szczyt powinniśmy zawędrować. Jeśli chodzi o wykres dzienny, no to tutaj widać wyraźnie trójka korekcyjna schodząca do poprzedniego szczytu, większa nieco niż overbalance oczywiście, bo przecież nie zawsze to w tym że tak powiem, działa tutaj overbalance na WIG-u 20, tam to się mniej więcej też nie poskładało do kupy. Tu też widzimy, że mamy zniesienie około 38,2% tej fali trzeciej, a więc idealny układ na falę czwartą. No i też układ w formacji kontynuacji, więc no też powinno to na początku tygodnia co najmniej iść w górę i celować w nowe szczyty. Jeśli chodzi o mWIG, tutaj pin bar po korekcie, myślę, że trzeba czekać, zaraz powinniśmy zaczekać powinniśmy oczekiwać nowego wyjścia na szczyt. Tutaj, tak jak już mówiłem niejednokrotnie, no mam ten dylemat, znaczy dylemat, to nie jest dylemat, no bo patrząc na ten wykres, no to powinniśmy tutaj jednoznacznie stwierdzić, że wyjście na nowy szczyt to by był koniec całej fali trzeciej, bo tutaj jak gdyby ten dołek pierwszy był niżej aniżeli drugi, no czyli tu jest jakaś pierwsza, druga, a tu jesteśmy obecnie w trzeciej, czyli potem jeszcze czwarta, potem piąta, to by sugerowało, bo mamy tutaj przed oczyma wykres tygodniowy, to by sugerowało jeszcze kilka dobrych tygodni, zanim ewentualnie może coś się takiego złego zadziać. Ale to, co najważniejsze, no to dalej jesteśmy w trendzie wzrostowym i ta świeca sugeruje kontynuację tego trendu. Patrząc na wykres dzienny, tu również mamy zejście trójką, no i rynek bez takiej formacji, może jak jest na indeksie WIG, WIG20, ale co nieco tam z tego można tutaj ućknąć. No i wydaje się, że również powinniśmy mieć kontynuację na nowy szczyt. Ostatni z naszych indeksów SWIG, no tutaj wyraźna również świeca wzrostowa, która wybija szczyt. No myślę, że tu też, że tak powiem, no powinniśmy spodziewać się próby jakiejś kontynuacji tego wzrostu. Patrząc na wykres dzienny, no to wydaje się, że w tej chwili mamy falę tutaj po tym zejściu, to właśnie tutaj ta fala pierwsza, druga nieregularna. Teraz tu by była pierwsza, druga, trzecia. Dobrze patrzę, przepraszam, pierwsza, druga, cała trzecia tutaj, bo tu mamy pierwszą, drugą, trzecią z klinem, czwarta i piąta, czyli tutaj cała trzecia, czwarta, no i jesteśmy w tej fali piątej, ale patrząc tu od tego miejsca, tak, od tego miejsca tu, o przepraszam, od tego miejsca tutaj fali piątej, no więc tak jakby w całym wydaniu pierwsza, druga, a więc piąta w trzeciej, no to wszystko pokazuje, że powinniśmy rosnąć, ale znaczy się rosnąć, no bo tutaj mamy już nowy szczyt, więc może przyjść korekta właśnie, ale to tak ewentualne wejście w korektę, no moim zdaniem powinno być odpowiednikiem fali czwartej. Gdzieś tam z tyłu głowy mam zawsze to, co powtarzałem już niejednokrotnie, to znaczy się, że patrząc w takiej szerszej skali czasowej na wykresach takich tygodniowych, To całe te wzrosty od ponad roku, one jak gdyby no, są no, takim układem bardziej trójkowym, więc biorę tutaj poprawkę, że tu gdzieś może się zakończyć ten wzrost, ale no na ten moment na razie należy patrzeć w górę, a nie ma na razie żadnego zdecydowanego jakiegoś zagrożenia. Teraz jeśli chodzi o indeks DAX, tutaj biała świeca wzrostowa, duże cienie z góry, z dołu, to tylko wskazuje, że jest jakaś, emocje są, może taki brak zdecydowania, no po prostu no, to jest jakieś ostrzeżenie, tak, bo jeżeli po silnych wzrostach pojawiają się nam cienie, czyli te emocje, no to to może być jakiś moment, gdzie rynek coś tam spróbuje odwrócić. No i patrząc od tej strony, no to mamy też, że mamy jakąś pierwszą, te tak zwane schodki, mamy falę drugą, mamy falę trzecią, możemy mieć tutaj falę czwartą i teraz już jest piąta, ale równie dobrze może być to fala czwarta jeszcze pędząca i dopiero wyjście na tutaj do góry jako fala piąta. Ale tak jak również i na naszym rynku, tu również na razie nie ma jak gdyby w tym średnim terminie zagrożenia. Patrząc na wykres dzienny, no to tutaj po tej korekcie pędzącej, moim zdaniem mieliśmy tutaj korektę pędzącą, mamy wyjście na nowy szczyt, mamy teraz cofnięcie. Ale obawiam się, znaczy się obawiam się, zakładam na razie, że to jest po prostu korekta, co najmniej przed jeszcze jednym wyjściem szczytem, nawet gdyby tutaj uznać, że tutaj w tym dużym wzroście mieściła się i zarówno fala pierwsza, druga, jak i trzecia, no to teraz jest czwarta i piąta, a tak naprawdę trzeba było liczyć, że jest fala pierwsza, druga i rozpoczniemy tutaj trzecią, więc obojętnie co by nie spojrzeć, raczej idzie ruch do góry. No można jedynie przyjąć, że jeżeli uznamy, że tutaj jakieś takie, nazwijmy, geometryczne, no nie wiem, jak to określić, ale zależności, fala pierwsza, no to tutaj widzimy, że te okolice 2400 mają kanał przeniesiony, szerokość kanału, zakres fali pierwszej, no to wszystko tutaj pokazuje nam 2400, to jest tylko po prostu takie założenie, dokąd możemy iść. Mieliśmy też silne, silne zniesienia na niższych poziomach, a to tylko były po prostu, no doszedł rynek, doszedł do nich, czyli się sprawdziły, ale zostały przebite i idą dalej. No więc teraz mamy kolejne jakieś takie założenie z racji, że jesteśmy na historycznych szczytach, tutaj nie mamy oporów cenowych, więc tylko możemy się czymś takim sugerować. No i S&P na koniec, no zakończony ten tydzień dużą czarną świecą.
Z dużym, znaczy z dużym, ale z wyraźnym cieniem, na większym jeszcze obrocie niż poprzedni tydzień. No to wszystko po dojściu do szczytu poprzedniego swingu, a więc do tak zwanej strefy, która jest jedną z dwóch, bym powiedział, stref, na których odwrót oznacza wyjście na nowy szczyt zgodnie z zasadą no, poruszania się ceny w trendach. Oczywiście potrzeba tu jakiegoś odwrotu, bo na razie to jest czarna świeca, jest ten dolny cień, czyli może to być markowanie podaży, ale no, nie mamy tego potwierdzenia. Patrząc na wykres dzienny, tu już delikatnie coś możemy stwierdzić, no bo mamy dojście do overbalansu. Na razie to jest wyraźny jakiś układ trójkowy, to nie jest żaden impuls, tutaj bym powiedział taki typowy. Ale oczywiście no, jest to spadek, który wybija ostatni potwierdzony szczyt, ale zatrzymuje się na overbalansie, no i powstaje tutaj biała świeca. No teraz oczywiście reakcja jest, tak? No bo to jest rzecz naturalna. Mamy strefę oporu z postaci szczytu przedostatniego swingu, no i mamy zakres overbalance. Można innymi słowy powiedzieć, że idealny układ na tak zwaną korektę pędzącą, tak? Czyli tutaj jakiś A, B, C i układ idealny na korektę pędzącą. I to wszystko daje powód do tego, aby sądzić, iż rynek wyjdzie na nowy szczyt, na nowe szczyty. Ale tak jak powiedziałem, no teraz to jest jeszcze takie bez potwierdzenia. Myślę, że kolejna biała świeca byłaby już tym elementem dość mocno potwierdzającym reakcję pozytywną na overbalance i założenie, że rynek powinien iść na nowy szczyt ze szczególnym, że tak powiem, zwróceniem uwagi. Myślę, że tutaj na okolice 6050, a więc na tą silną strefę, że tak powiem, oporu, no bo tu mógłby nastąpić koniec, jeżeli to jednak byłby jakiś pierwszy swing spadkowy większej korekty. Więc można powiedzieć, że ogólnie przed nami powinny być nowe szczyty na wszystkich omawianych indeksach i na razie nie widać tutaj jakichś zmian. No jest może tutaj na tym właśnie S&P to wybicie ostatniego potwierdzonego dołka, natomiast sposób, w jaki to zostało zrobione oraz zobaczmy, gdzie nie mamy obrotów tych największych tu, tylko mamy obroty największe tu, więc no, to też jakby pokazuje, że po tym spadku rynek zostaje podjęty w celu właśnie wyjścia na nowe szczyty do góry. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.